Design, który ratuje życie. System HALO. Na fali nowego filmu zainteresowałem się elementem nad kokpitem kierowcy. Jest to doskonały przykład designu w pełni funkcjonalnego, na tyle, że ratuje życia kierowców Formuły jeden. Element ten został wprowadzony w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie po śmiertelnym wypadku w dwa tysiące czternastym organizatorzy postanowili zwiększyć bezpieczeństwo kierowców. Halo jest wykonany z tytanu, waży siedem kilogramów, a wytrzymuje nacisk około dwunastu ton. Początkowo kierowcy nie chcieli tego elementu u siebie z uwagi na ograniczenie widoczności oraz pogorszenie aerodynamiki. Szybko jednak zmienili zdanie, gdy zobaczyli ten system w akcji. Jest to doskonały przykład, że design to coś więcej niż estetyka. To funkcjonalność i jakość. To decyzje, które mogą ratować życie. Obserwuj profil, aby poznać więcej technicznych aspektów designu.